Cześć, witajcie, z tej strony Jacob, witam was w kolejnym odcinku G T A pięć. Moi drodzy, w poprzednim odcinku robiliśmy jakieś posrane zdjęcia oraz lataliśmy za psem, którego przygarnęliśmy. A dzisiaj, tak jak wam obiecałem, zwijamy auto, nie tamto, które stało w zeszłym odcinku, ale to, bo znalazłem, uważam, że jest po prostu ładniejsze. To co, wbijamy się do środka. Proszę bardzo. To troszkę sobie popiszczy. A co, ściągamy dach? Ściągamy dach. Dobra, nie. Nie ściąg-. O, czekajcie, mamy wiadomość. Przeczytajmy wiadomość. Nie, coś w internecie. Nie, wiadomości. Ziomuś, długa słychać, a to to była to, którą dostaliśmy wcześniej. To co, jedziemy na misję taką, jak obiecałem. Wow, ale ma kopa to auto. Nice. Nice. I to co? Jakie szybkie. Nice, podoba mi się. To do Simona prosto. Wow. Jeszcze mogę sobie tej umiejętności... Patrzcie się. Pyk, pyk. No przepięknie, po prostu się da wszystko zrobić, jak, jak się ma tą umiejętność i jedzie autem. Poczekajcie. No przecież... Wcale mnie to nie zwolniło. Wow! To jest przecież... Nie, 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 dobra, stop, stop, stop. Mega jest. O, co to mamy za autko? Nice, to też jest niezłe. To jest do Maserati podobne. Wcale pewnie nie jest. Wcale, wcale. Nie, nie, nie. Okej, gdzie jesteśmy? Potem pewnie nas automatycznie przeniesie do tych... W ogóle nie wiem, czemu nie mogę się przełączyć na inną postać. Nie wiem, czy to tak specjalnie zrobili, że pierwsze pokazują jedną, a potem będzie druga. Na pewno tak, na pewno tak. E, więc idziemy tutaj teraz do salonu naszego ziomka. Ale to auto przygarnę bardzo chętnie. Zaparkujemy ładnie. Parkujemy.
More hip-hop, less nonsense.
Dobra, może być. Może być. I na kolejną misję. No. E, nie tu. Dobra, zrozumiałem. Tu. E, nie, nie tu. Czyli jednak tu. Nie tu. No gdzie jest nasz...
Oh, my, my mistake.
O, na żywopłocie stoimy. No bardzo fajnie.
Excuse me. That boy, I am his mentor. I am so proud of you.
What do you mean, a mentor?
Don't worry about that.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta, some kid, he is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh? Just go and get it. The house is on, um, Uh, Hampstead, uh, off Eclipse. It's an S U V. Huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh?
I got you. Don't worry.
Okej.
It's so good to see you, my boy. Hey, good luck in uh, law school, huh?
<laughs> Lost School.
So, Mister Kennedy.
LOL. Dobra, no to co? Musimy jechać, zabieramy autko, zwijamy suwa. Ale kurczę, będę musiał to zostawić auto potem.
Finance.
No trudno, znajdziemy sobie takie samo dokładnie potem. Udaj się do domu? Mojego domu? Dziwne. No ale jedziemy, jedziemy. Pyk. Słuchamy radia, albo lepiej nie, będę, raczej będę coś mówił, żeby nie wlepili mi praw autorskich, bo będzie nieciekawie po prostu. Nie wiem, co bym wtedy zrobił, naprawdę, uwierzcie mi. Okej. Pięknie. Ciekawe, kiedy się to odna... Wow, wow, wow. Au, wiedziałem. Ciekawe, kiedy się to odnawia. Nie wiem, jak szybko. Czy... Coś tam powoli idzie chyba do przodu. Albo, albo po śnie to było? Simeon.
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dawg.
Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk.
O, o. O, o.
Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Aha, super.
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Do not talk to me about easy, you thief.
You thief. No dobra, trzeba będzie to jakoś załatwić, tylko jak teraz? Czekajcie. No to chyba tam nam się pojawiło. Cześć. Joggingujesz? A co powiesz? O.
Oh, I'm totally sorry.
I'm sorry. I'm sorry. Ja też. <laughs> Bom. O nie no, przepraszam, to w sumie to była kobieta. To, to nie powinienem. Ale jak będzie taki facet, to, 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 to na pewno tak zrobię. <laughs> Tu nie ma żadnego przejścia jakby. A nie, tu się nie przedostaniemy. Hmm. Tutaj może. <laughs> Ja, mistrzostwo świata. Dobra. Wow, jaki basenik piękny. Okej. To chyba nie tak miało wyglądać, ale L trzy, żeby przyjść w tryb skradania. Ciii.
Dobra, chyba nie ma nikogo w domu. Cii, po cichu, po cichu misja. A dobra, ona jest zamk- to jest zamknięte, tak? Zrozumiałem aluzję. To może? Też. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Tędy. Wejdź na samochód, a potem na dach naciskając OK. Aha, czyli tutaj będzie już otwarte okno jakieś, tak? Niby gdzie?
That's just because you have a massive bitch.
Oho!
Fucking homo, you're dead. Dead! He said I had a massive... Jimmy called me a bitch!
Tried to knife attack me?
Co?
No one creeps on the J-Dog, my niggas.
Postaraj się nie niepokoić mieszkańców?
<laughs> L O L, you suck Batman's dick.
Okej. Fajne teksty tu są. Widzę, że się szanują wszyscy. O, o!
Thank you, coach.
Niebieskie znaczniki. Hmm, jakby się dostać do garażu.
You're a real pro, Missus DeSanta. A real pro.
O!
Well, you're a great student. Now just loosen up those hips.
Okay, like this?
Czekajcie.
Yeah, loosen them up. There you go.
O, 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 jasne, jasne.
Follow through. Perfect.
Oh.
Jasne, jasne.
I think I'm getting it.
A? A, i co, będą tak ciągle? No, już, już się zaczyna. Gra w tenisa oczywiście.
Ooh, okay, Amanda. All right, now just follow through. Ah, you've got great hips. You know that?
<laughs>
Follow through.
I raz.
Yeah, I could get used to this. <laughs>
I raz, dwa. Dobra, koniec zabawy.
Oh.
Excellent. Yes. Now slide your hips slow and
Dobra, jak pierwsze otworzymy sobie garaż. Wydaje mi się, że to będzie rozsądniejsze. Ale nie wiem, czy mogę cokolwiek tutaj zrobić. Tu nie, a tu? Czy rozwalić po prostu garaż i wyjechać, jak myślę? A dobra, jesteśmy... O, ja jestem chyba w stanie rozwalić garaż i wyjechać. No i pięknie. A co z bramą? A ona się tak po prostu otwiera, tak? No nie! Damn! Chciałem go oddać bez zarysowania, a tu tak, tak mi nagle wyskoczył. A. No cóż, bywa.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Ładnie się interes załatwia, naprawdę. Pierwsze kradzione samochody. Co tu się dzieje? O! O!
Your skull. Uh, don't look around.
O, o.
You just keep driving where you're going.
Hey, come on, man. This was a repo job.
Take me where you were going.
O, o.
Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
A credit fraud? Be serious, dude.
O kurde.
I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip?
O, o, sorry.
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this businessman, he look legit to you?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry. Me and Mister Yetarian, we'll work this out.
We walk this out. Co jest? Jak jeździsz? Dobra, czyli już mamy Michaela za sobą. Przy sobie, o, przy sobie. Jest nieźle, jest nieźle. Czyli zaczynają nam się powoli splatać fabuły, co jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. No zobaczymy, jak to dalej będzie i co, co się wydarzy u pana.
Hey, man, it's just up here.
Okay, stop the car.
Tak jak chcesz.
Pull up.
No dobra.
That the place?
Yeah, this the place, man.
Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself.
O kurde.
Man, you can't be for real.
I look like a fucking joke to you?
Man, fuck my life, man. Fuck it.
No, czyli mam sobie tak po prostu... Co mam zrobić?
Ram it already.
Aha, mam tam wjechać. Fuck.
Shitty situations, dog!
Franklin! What the fuck are you doing?
Mister Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid.
O kurde.
You motherfucker!
O, o.
See now, you
Dostał. Dostał. I jeszcze raz. Pyk. Pyk. O.
You'll pay for that window!
No. Dobra. A tak się robi uniki.
Feeder!
Dawaj. Bij go, bij go, lewy. A, siłę. O.
You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth five grand a month to you?
You fucking racist!
You fucking racist. Oh, fuck.
I'll tell you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth five grand a month.
No kurczę.
I agreed to financing. I have his signature.
Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house?
I, I don't know. I...
That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit.
Piece of shit. No, czyli teraz mam Michaela.
Don't make me have to come back here.
No i teraz kierujemy Michaelem, proszę bardzo. No i co, mam się dostać do domu, czy co? Aha, brązowy dostałem. To chyba nie najlepiej, co? No trudno. E, możesz się teraz przełączyć między Michaelem Franklinem. Przytrzymaj. A. O, no i nareszcie mamy motyw przełączania się. Co robi Franklin?
Say again? How the fuck we get fired?
Man, it was partly all that bullshit you pulled, and partly the repo's old man making me crash the car into the dealership.
Ha! You the crazy ass motherfucker in this partnership. You better spend them while you got them.
Yeah, if you say so.
No dobra, no to wiecie co, wrócimy sobie do... Ej, ej, ej. Hmm. Tenis. Poszedłbym do teni- poszedłbym do, na tenisa. Zobaczmy sobie na, na naszą mapę. Albo tutaj mamy... Ale to jest chyba dla... Michael. Mamy do Michaela jechać? O, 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 o. A to co to jest? To mnie interesuje, ale czekajcie, co by tutaj ogarnąć? Pierwsze pojedziemy sobie do domu naszego w ogóle, bo tam jest nasz pies. Zobaczymy, czy coś ciekawego da się... Da się... Ej, zatrzymaj wóz. Tak, ty, zatrzymaj wóz. Wysiadasz z wozu, wiesz o tym? O, tam jest mini. No dobra. Jak jesteśmy, już mamy ten, no, domek, w sumie mogłem zajść sobie, a nie bawić się z tym, no ale już trudno. O, jeszcze dostał. Przejdziemy sobie przez murek i zobaczymy, co tam w domu się dzieje. Hop. Co tam nasz czop? Siema.
Rise and shine, chop chop.
Czopek. Czekajcie, nie mam broni w rękach? Nie mam. Lewy. R jeden, aby zabrać... Nie, nie będę go brał na spacer, no bez przesady. Aż, aż tak mi się nie nudzi chyba w tym odcinku, prawda? No to zobaczmy do domu, może coś... Albo nie, wiecie. Kurczę, nie wiem, gdzie by ciuchy nowe kupić. Hmm. Zobaczmy sobie na mapę. Bo w G T A zawsze coś do robienia. Hmm. Fryzjera już miałem. Parking policyjny mnie nie interesuje. To mnie zas- Dobra, jedziemy tutaj, bo nie, nie mam pojęcia, co to jest, a bo akurat nam tak wypadnie, że idealnie, idealnie nam się zamknęło to w odcinku. Wow, wow, wow. Aha, i to są chyba losowe, coś losowe wydarzenia, coś w tym rodzaju? Nie, gdzie to jest? Już znikło mi? Zniknęło? Nie, jest nadal. Zobaczymy, czy są... Aha, czyli jeżeli po prostu wydarzy... będą wydarzyć się różne rzeczy w San Andreas, w Los Santos dokładnie, a w San Andreas ogólnie, bo jak wiecie, to nice! Da... Kurczę, chciałem sobie tamten, strasznie lubię, e, strasznie lubię takie masywne, to jest coś a la Land Rover, Range Rover. Mega.
No i co? Aaaa. Czyli będzie na górze, co? No jakoś mi się specjalnie to auto nie podoba. Więc jakoś się pogodzę z tym. Hop. Gdzie tu mamy coś ciekawego? Co to jest? Co mi się pojawiło wokół?
Only person walking in L S?
A to co? Wróć jako Michael? Aha! Jasne, no to już wszystko wiadomo. Czekajcie. Michael, jesteś gdzieś blisko, czy nie? Żeby wykonać misję. Pewnie jeszcze nawet nie wrócił do domu, nie? Tak myślałem. Tak swoją drogą myślałem. No i jest idealnie akurat, żeby... Nie to. O tak, o to. E, kurczę, o czym mnie informuje? Nie przeczytałem do końca. Nie. A tutaj zatrzymaj się. No. O, ty się zatrzymaj. Ładne masz kolory. No nie, nie, nie ty, nie ty, nie ty, ty. <laughs> Każdy chyba ma inne jakieś takie, wiecie, że proszę wysiadać. Proszę. Nice. Mini, mini, mini. Ale będzie zwrotny, fajny. Mega. Tu, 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 tu. Czyli każdy będzie miał swoje. Założę się, że jakoś... Gdzie jest mój dziwak? Od którego mamy misję zabrać? Ha, ha, ha.
Do you still believe in liberty?
Nie, a co?
Excuse me, sir. Can I talk to you for a second?
The fuck are you talking about?
I am talking about a hotline straight to heaven that this state makes illegal. Yeah, this is what I'm talking about.
I don't give a fuck about reefer.
No, no, they rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie.
It's democracy at work, amigo.
Amigo.
Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This, this is tyranny by morons.
Yeah, well, <sighs> I got things to take care of in a little place called reality.
Yeah.
<laughs> Slim sobie.
Nah, I'm not a drug guy.
This isn't bushweed. This is mana. I grew up myself. No paranoia, no weirdness. A passport to nirvana.
A passport to Nirvana.
Give me that.
Yeah, here you hardly feel it. Yeah, I smoke all day and I'm fine. It's a pure, mellow high. But I do get concerned about the monsters.
Ty potwór.
Yeah. I mean,
I'm sure they're nothing serious, but, uh, I never let them get to you.
O kurde.
Oh, the fuck?
Co to jest?
Oh, shit. What is going on?
O, mistrzostwo świata. Ale towar.
You're not real. You're all in my mind.
Nice. Mamy minigana. Rozwalam ścianę.
Mother fucker.
Fuck.
Oh, God, my shrink is gonna have a field day with this.
<laughs> Nice. Gdzie są jeszcze? Tam jest jakiś. Znowu ci na górze.
Ah! You ain't taking me down!
Gdzie? Gdzie on jest? Był tam przecież. A, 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 mam cię. Padłeś, powstań. I, i, i. Wow. <laughs> Co za chora misja. Oba, patrz, ile mam strzelania.
I am done with this bullshit!
Szybko to rośnie dość.
The fear got me good this time.
Nice. To jest, to jest misja coś a la Saints Row, naprawdę. Z tego co... Nie grałem w Saints Row, ale oglądałem...
I'm blind!
Oglądałem parę e, let's playów i... Oni mnie niszczą totalnie, chyba nie da się przegrać tej misji, nie?
You son of a bitch!
Trzeba się ciągle ruszać.
It's like acid!
Nie! No mam już dość, serio.
They're inside me!
Za dużo ich jest.
Please, piss off already.
Nie ma.
Never again! I'm not smoking anymore.
Fuck, co to jest? Prawie mnie...
Get the hell back!
Dobra, ja się chowam.
Are we finished yet? Any more of you freaks out there?
O fuck. Ale ziom.
Feels so good.
Ale...
And after that, you see, <laughs> the liquor companies pushed for continued prohibition, which is <laughs> complete insanity. <laughs> So I take it I can count on your support.
The fuck just happened?
<laughs>
What are you talking about? We discussed globalization, the state.
Stay the fuck away from me.
What? But it's a good cause.
LOL. Mistrzostwo świata ukończono. Łańcuch zabijania. No, udało się. Pewnie jakbym dostał nieoznaczonego, znaczy dostałbym nieoznaczonego, gdyby nie to, że po prostu... O, ten ma inny telefon. Nice, każdy ma inny. Szybki zapis.
Już? O, mega. Dobra. To co by tu jeszcze, moi drodzy, zrobić? Mamy troszkę czasu. Um. Idziemy do kina? Bardzo chętnie, powiecie? Bardzo chętnie. Mam nadzieję, że bardzo chętnie. Nie macie wyjścia. Musicie ze mną pójść do... No. Czekajcie. A, jeszcze mogę tak. O, idealnie. Najbliższe kino. Mamy jakiś wózek? Mamy, idealnie nas. Piękne autko. I jazda do kina. Zobaczymy, jak kino wygląda i czy zwiększy nam cokolwiek. Co jest?
Hey, the car!
Ciekawe, kiedy będę mógł tuningować auta. Uuu, albo polecieć pierwszy raz samolotem. Też by było nieźle. Takim szybkim samolotem. Cześć, ja do kina. Albo zrobić tu rozróbkę? Rozróbkę. Mam pistolet, ale... Nie, nie będę wyciągał. Co, zamknięte? No dobra, wchodzę.
No mobile phones.
<laughs>
No talking or toddlers. And please, be considerate to your fellow moviegoers. No masturbating. Now sit back and enjoy the show.
To co, oglądamy chwilę filmu? Capolavoro. Capolavoro. Co jest za staroć?
Antoine, Antoine, réveille-toi, réveille-toi!
O co chodzi?
Pourquoi est-ce que tu dors? Comment peux-tu dormir?
Co to jest za chory film?
No estaba dormido, estaba durmiendo, pero despierto.
Ta femme doit être remarquable. Ces rêves que tu as à la fois éveillés et endormis.
Dobra, nie, wiecie co? To nie ma sensu. Ja tu z kimś bym ewentualnie... Idealnie, popatrzcie na to. Cóż za piękne auto. Wsiadamy i jedziemy. Dobra, zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Myślałem, że kino będzie jakieś ciekawsze, coś... Znaczy, naj-, najbardziej mi się podobał, najbardziej mi się podobał początek, to zdecydowanie. Tutaj mamy dla, dla Franklina coś. E, gdzie byśmy mogli... W tenisa. O, pojedziemy w tenisa pograć. Teraz, w następnym odcinku, teraz, w następnym odcinku. Nie. Teraz nie. Kos... O, tutaj możemy sobie zmieniać. A może mu zrobimy inną fryzurkę? Co wy na to? Wiem, że chcecie. Oj, Snoop Dogg w głośnikach.
To jest Gin and Juice. O. Rolling down the street. Zaraz to będzie. No ale, a kurczę, nie wiem, czy mi nie dadzą na to po prostu prawa autorskie, dlatego będę mówił, ale wsłuchujcie się e, w tekst, bo jest naprawdę... Znaczy nie wiem, czy słuchacie w ogóle Snoop Dogga, bo zresztą ja się mogę wam pochwalić. Smoking, sipping on gin and juice, lay back with my mama, my money and my money and my mind. Mega, mega. Zresztą właśnie mówię, mogę się wam pochwalić, że akurat udało się mi być na Coke Live Music Festival, gdzie grał wtedy Snoop. I naprawdę grał, dał świetny koncert. On wtedy niby był Snoop Lionem, ale, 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 ale jeszcze grał większość swoich kawałków. Nie wiem, ile z was się interesuje rapem, ale go po prostu mówię. Oczywiście coś tam też z rocka posłucham, żeby, żeby nie powstała wojna jakaś, co jest lepsze, bo nie można absolutnie e, tak na to patrzeć, prawda? To teraz wysiadamy, posłuchaliśmy dość, idziemy do fryzjera, zobaczymy, co fryzjer nam zaproponuje tutaj.
Welcome to my shop, honey.
Yo!
Do you know how you want it done?
No, zaraz coś wymyślimy. Fryzury. Aha, to jest, mamy taką, a to jest lekko ułożona, a to jest takiego, o, mi się ta podoba.
This is some of my best work yet.
Trzy, pyk, pyk, pyk. I mamy nową fryzurkę, elegancko, elegancko. Ładnie włosy zaczesane. O, dobra, brody nie chcę dawać, przynajmniej na razie.
Come back anytime.
Chociaż może? Zobaczymy, poczekaj, zobaczymy sobie jak, poczekajcie, zobaczymy jakie, jak, jaką mają brody, bo w sumie mogłem zobaczyć, no to oczywiście nie wpadłem.
What do you have in mind?
Broda. Nie, no, nie, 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 nie. Może, może potem, może potem.
Thanks for stopping by.
No nie ma problemu, że za stopping by, stopping by. Dobra, moi drodzy, wysiadam, znaczy wychodzimy, pyk, jak z buta. Tu jest nasz wózek, do którego zaraz wrócimy i pojedziemy prosto do, uwaga, na misję, na misję tutaj. Do e, Michaela, bo mogę, jeżeli jest na niebiesko, to chyba mogę, prawda? Tak mi się wydaje. Dzięki wam bardzo tak czy siak za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i do usłyszenia w kolejnym odcinku już jutro. Cześć!